W ostatnich dniach zgłosiła się do nas grupa Blue Ocean Investment Group z Warszawy. Nazwa trochę może myląca, ale to jest inwestor zastępczy działający w imieniu inwestora finansowego na rzecz z kolei właściciela terenów po byłej Polfarmie. Ponieważ poprzedni inwestor zastępczy zbankrutował, to ci przejmują wszystkie aktywa. Wcześniej zgłosili propozycję urbanistyczną budowy galerii. Galeria ta byłaby mniejsza od tego, co planował Park wcześniej. Od strony skrzyżowania ulicy Kościuszki z ulicą Jana Pawła drugiego byłby tam taki plac publicznie dostępny na różnego typu przedsięwzięcia miejskie, czy, czy też organizowane w celach marketingowych. W składzie tej galerii byłoby też multikino, tak jak poprzednio. Rozwiązanie sądzę praktycznie, bo zbyt duży obiekt w Starogardzie mógłby mieć kłopoty z kontraktowaniem powierzchni handlowej. W ostatnim czasie ta, ten zestaw był tutaj u nas na uzgodnieniach drogowych, zostawili dokumentację. Wygląda na to, że są stosunkowo nieźle zaawansowani już w przygotowaniu technicznym. Z wypowiedzi wynikało, że zamierzają wystąpić o pozwolenie na budowę w okolicach miesiąca lutego. Do końca roku przeprowadzić cały proces przygotowawczy i w dwa tysiące czternastym roku na Boże Narodzenie uruchomić całą galerię już operacyjnie. Na ile to wyjdzie, trudno w tej chwili powiedzieć, bo obiecywanie na wyrost jest może za mało wskazane. Mieliśmy tutaj do czynienia z inwestorami, którzy robili dużo dobrego wrażenia, tylko że na tym się kończyło. Miejmy nadzieję, że coś, coś z tego wyjdzie, zwłaszcza że druga galeria Neptun po przeciwnej stronie Jana Pawła drugiego wyraźnie opóźnia się w rozpoczęciu inwestycji. Przy okazji w rozmowie wyszło, że to, co traktowaliśmy jako kradzież złomu z tego obiektu Polfarmy, to było działanie celowe jednego z członków zarządu, właściciela terenu, który bez zezwolenia prawnego zlecił demontaż tego obiektu i zapłacił za to nawet dość znaczną sumę pieniędzy. W związku z tym teraz po rozszyfrowaniu tego procederu jest w procesie sądowym z właścicielem za działanie na niekorzyść spółki. No, ale wizerunkowo jako miasto ponieśliśmy przy okazji dość niezłą stratę. To tyle na temat tej galerii. Miejmy nadzieję, że z tego coś wyjdzie i na Boże Narodzenie w dwa tysiące czternastym roku Starogard będzie miał nowy obiekt handlowy.
Ta informacja ostatnia dosyć zaskakująca, to jest chyba wynik jakiegoś śledztwa, tak?
To jest u nich, bo myśmy mieli okazję obserwować tylko z zewnątrz jako zachowanie. Zgłaszaliśmy do prokuratury, do, na policję, Straż Miejska przecież interweniowała wielokrotnie, ponieważ z właścicielem trudno było się dogadać, to nawet na koszt miasta murowaliśmy otwory okienne, żeby uniemożliwić dostęp. A to się okazuje, że to było zlecenie.
Ale o tym poinformował kto? Nowy...
To poinformowała ta firma, która właśnie była na rozmowach, a która jako nowa zaczęła współpracować z właścicielem terenu po Polpharmie.
A teraz to miasto nie ma obowiązku tego zgłosić do organów ścigania?
To znaczy to oni już sami zgłosili. Poinformował tylko, że, że coś takiego zaistniało i zostało zgłoszone.
No czemu to by miało służyć, takie działanie?
Jeżeli na nieruchomości znajdują się jakieś budynki, to właściciel tej nieruchomości zgodnie z przepisami podatkowymi ma opłacać podatek lokalny. No tak jak, jak co roku ten wymiar podatku jest określany, każdy składa deklarację. W związku z tym, żeby obniżyć podatek, próbowali usunąć obiekty z tego terenu i zaoszczędzić w ten sposób. Tego nie można robić w taki sposób, dlatego że wszelkie prace rozbiórkowe, zwłaszcza w terenie, który jest chroniony konserwatorsko, wymagają odpowiednich zezwoleń.